Na program zaprosił sponsor, producent Restonum LS na wsparcie funkcjonowania mięśni.
Sponsorem programu był Kodali, producent serum rozjaśniającego przebarwienia.
Sponsorem programu był promotor leków Hitaxa Fast Kids i Hitaxa Fast Junior na objawy alergii u dzieci.
Usłyszała w telefonie płaczący głos.
Ta kobieta ma życie w szpitalu i nie wiadomo, czy przeżyje.
Chwilę później wyrzuciła przez okno 55 tysięcy złotych.
Wierzyłam w to, bo ona tak przeraźliwie płakała.
Widzimy, jak znika za brzózkami.
Zostało w portmonetce 100 złotych i pół chleba.
Dziś w uwadze sztuczna inteligencja w służbie przestępców. Zapraszam o 19:50 w TVN.
Ja i mój mąż latamy razem, no ale nie wszędzie. Gdy złapie nas biegunka, leczymy ją lekiem probiotycznym Enterol Forte.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W Dolinie Noteci jak nikt rozumiemy psie potrzeby, dlatego w naszym sklepie internetowym znajdziesz wszystkie nasze produkty z dbałością o każdy detal wprost do łap własnych, bo my psy zasługujemy na to, co najlepsze. Dolina Noteci. Więcej niż karma.
Bo najtańsza sobota w Biedronce to okazje najlepsze pod słońcem.
Tylko w tę sobotę ogórki szklarniowe na wagę 60% taniej, jedynie 3,99 za kilogram. Do tego karkówka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo Kraina Mięs 47% taniej, tylko 11,99 za kilogram po wyświetleniu oferty w aplikacji. A wszystkie herbaty Lipton opakowania 20 torebek 1 plus 1 gratis. Biedronka.
Weź udział w loterii produktów Super Body Active od Mlekowity. Graj o nagrody tygodniowe, a w finale o 25 tysięcy złotych. Szczegóły na loteria.sba.pl. Mlekowita, twoja mleczna droga do smakowitości.
W życiu jak w sporcie potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. 72 godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.